Cześć wszystkim. Zobaczcie, mam tutaj piękny arbuz i zamierzam go zerwać, żeby go zjeść. Jestem ciekawa, czy ym, będzie już na tyle y, dojrzały. Chyba tak, ale to zobaczymy, jak, jak go przekroję. Jest tutaj jeszcze dużo tego typu y, arbuzów podobnej wielkości, no i mniejsze, więc um, będzie co jeść. A ja e, teraz postaram się powalczyć z tym arbuzem i tym zabezpieczeniem, żeby tutaj sobie go wyciągnąć, a potem zjeść. Mam wagę ustawioną na zero. Próbuję sobie teraz, spróbuję teraz ten arbuz jakoś tutaj osadzić. Dobra. I, o, i teraz nie zobaczę wagi, zobaczę. cztery kilo i siedemset jedenaście gram. Całkiem fajne. Uwaga, teraz zobaczymy, jak wygląda w środku. Pachnie pięknie, ale w środku jest dosyć jasne. Zaraz sobie zobaczymy. Odkroimy kawałeczek, spróbujemy.
Mama czemu? Tak? Gdzie mamy?
Już, o, już, już Ci dam.
No.
Sama spróbuję. No, powiem szczerze, bywały słodsze.
Mama czemu?
Ale jest smaczne. Już muszę kończyć nagrywanie, ponieważ syn się niecierpliwi, już chce skosztować arbuza. Dlatego nie będę go tak dłużej przetrzymywać. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.
Ty.